The Forest swoją premierę miał prawie 4 lata temu, za 2 miesiące z hakiem wyjdzie Sons of the Forest, czyli kontynuacja gry, a nigdy w zasadzie nie skupiłem się na tym, jak ta fabuła wygląda. Macie gdzieś tutaj w rogu link do mojej interpretacji tych zakończeń i dlaczego The Forest nie ma w ogóle dobrego zakończenia. Ale dzisiaj skupimy się właśnie na tym, jak wygląda pełna nam znana fabuła, ponieważ The Forest i tak ma jeszcze kilka swoich tajemnic, na które nie znamy dzisiaj odpowiedzi, ale przedstawię Wam dzisiaj całą znaną fabułę The Foresta. Zaczynając od początku. Na samym półwyspie, na samym początku znajdowały się w zasadzie dwie cywilizacje. Cywilizacja kanibali, o ile możemy ich tak nazwać, oraz jakaś pradawna cywilizacja, która w systemie jaskiń wybudowała podpory obsydianowe oraz bramy, które możemy znaleźć w grze. Zostawili oni artefakty, być może nawet oni je stworzyli, ale tego do końca nie wiemy. Pewnego dnia wzięli, spakowali manatki i wyruszyli w siną dal. I nic po nich nie zostało poza lejem krasowym bądź kraterem, kanionem, jak zwał, tak zwał. Kilkaset lat później na półwysep przybyli misjonarze, żeby zewangelizować kanibali tam mieszkających. Potwierdzenie mamy to chociażby w ich ciałach oraz chociażby w statku, w którym przypłynęli. Co prawda nie zajęli się oni stricte tylko ewangelizacją tych ludów, a w pewnym momencie prawdopodobnie sobie w ogóle odpuścili to zdanie i zajęli się eksploracją jaskiń, jak i całej wyspy. Dowodem na to są pozostawione na tym terenie namioty i ich ogólnie obozowiska, które możemy znaleźć właśnie na górze, przy wejściach do jaskiń oraz w samych jaskiniach. Mało tego, zmodyfikowali oni jaskinie w taki sposób, żeby wiedzieć, w które części lepiej się zapuszczać, a w które lepiej zostawić w świętym spokoju. Mianowicie mówię tutaj o wszystkich ścianach z desek, na których poustawiali krzyże, bo najczęściej one oddzielały bezpieczne części jaskiń od tych, gdzie znajdowały się mutanty bądź silniejsi przeciwnicy. Cały czas po wyspie krążyły mutanty, co też udokumentowali nasi misjonarze, ponieważ w grze możemy znaleźć właśnie rycinę przedstawiającą Virginia. I wszyscy oni na tej wyspie zginęli i ponownie świat o tej wyspie zapomniał na jakiś czas. Aż do roku około 1900, gdzie został wydany magazyn o całym systemie jaskiń, gdyż udało się na tą wyspę aż 7 śmiałków, aż mi palców zabrakło i tylko jeden przeżył i opowiedział, co tam się podziało o całym systemie jaskiń. Być może wspomniał o kanibalach, być może wspomniał o mutantach, czy znalazł artefakty, tego nie wiemy. I ponownie świat o wyspie zapomina. Aż do roku 1982 bądź 84. Wtedy korporacja Sahara, albo w zasadzie dr Cross bądź jego ojciec dowiedział się o tym, co na wyspie się znajduje, mianowicie o mutantach, ponieważ na jachcie znajdujemy zdjęcie Virginii oraz być może również znajduje artefakty, chociaż to akurat nie jest pewne. Koło roku 2000, zakładając, korporacja Sahara zaczyna budowanie swojego podziemnego laboratorium i dogłębnego sprawdzania, co na tej wyspie się znajduje. Znajdują oni artefakty i dr Cross, powiedzmy, jest głównym badaczem tego wszystkiego.
Dowiadujemy się, jak działa pierwszy artefakt. Mianowicie mówię tutaj o obelisku wskrzeszenia, czyli tym wielkim mechanizmie, w którym znajdujemy Timmy'ego pod koniec gry. Korporacja Sahara chwali się swoim odkryciem w magazynie naukowym, dzięki czemu mają więcej obiektów do badań. Bo w tym momencie trzeba zaznaczyć, że ten konkretny artefakt działa na dzieci, czyli na organizmy jeszcze nierozwinięte w pełni. Więc część rodziców widziała w tym artefakcie narzędzie i w zasadzie jedyny lek na nieuleczalne choroby swoich dzieci. Dlatego korporacja Sahara cieszyła się zainteresowaniem i miała najnormalniej w świecie obiekty do badań. Z czasem zaczęły wychodzić wszystkie komplikacje, a mianowicie wszystkie mutacje, które zamieniają dzieciaki w mutanty, przez co obiekty do badań zaczynały się kończyć, przez co, dzięki czemu bądź przez co w tym momencie zaczęli używać drugiego artefaktu, obelisku mocy, czy jakkolwiek to nazwać, czyli tej wielkiej kuli, która była zawieszona pod sufitem w ostatniej lokacji w The Forestie, gdzie mogliśmy zrzucić właśnie inny samolot pod koniec gry. I właśnie w ten sposób pozyskiwali oni dzieciaki, na których mogli dalej prowadzić swoje badania. Pod koniec funkcjonowania laboratorium Sahary na wyspę została sprowadzona córka doktora Crossa, Meg. Dziewczynka była nieuleczalnie chora, jak widzimy, jej stan zdrowia nie był najlepszy, dziewczynka była cała blada, więc prawdopodobnie doktor Cross widział w artefaktach jedyny lek na nią, na jej chorobę, niekoniecznie na nią. Dzięki czemu mógł ją najnormalniej w świecie ocalić. Niestety pewnego dnia dochodzi do wypadku, a w zasadzie do ucieczki obiektów badawczych z laboratorium, co widzimy na kasecie. Wtedy ucieka jeden Armsy, którego możemy spotkać dalej w laboratorium. Ten taranuje personel i niestety dziewczynkę, która prawdopodobnie wtedy ginie. W tym momencie zaczyna dochodzić do praktycznej czystki wszystkich pracowników, którzy byli w tym laboratorium, ponieważ uciekły w praktyce wszystkie obiekty badawcze. No, prawie wszystkie obiekty badawcze. W tym momencie dr Cross stara się przedostać do drugiego artefaktu, aby zrzucić kolejny samolot, aby tym razem spróbować uratować swoją córkę, tym razem od nie niechybnej śmierci, a w zasadzie uratować ją ze stanu śmierci faktycznego. Już prawdopodobnie od tego momentu zaczyna używać czerwonej farby, aby się zakamuflować i żeby kanibale nie sprawiały mu trudności w poruszaniu się po wyspie i jaskiniach. Zrzuca samolot, zabiera Timmy'ego i stara się go w jednym całym kawałku przetransportować do laboratorium, aby móc wskrzesić swoją córkę. Dlaczego? Ponieważ potrzebował Timmy'ego żywego. Nie mógł wybrać jakiegokolwiek randomowego trupa leżącego na ziemi, a wtedy w laboratorium trochę ich było, tylko potrzebował akurat konkretnego żywego dziecka, ponieważ inaczej artefakt nie działał i nie mógł pomóc Megan. Zresztą co widzimy w końcówce gry, kiedy pokonamy Megan, musimy zrzucić inny samolot, żeby Timmy'ego uratować. I w tym momencie zaczyna się nasza eskapada i w zasadzie cała przygoda, żeby uratować własnego syna.
Zostawia on nam wskazówki w postaci rysunków oraz części robota, gdzie w danym konkretnym momencie był, aby jakkolwiek naprowadzić nas na laboratorium Sahary, co się finalnie udaje. W międzyczasie, kiedy my eksplorujemy jaskinię i staramy się najnormalniej w świecie przeżyć na wyspie i znaleźć Timmy'ego, on poświęca go i w tym momencie wskrzesza własną córkę, która finalnie prawdopodobnie go zabija. Ponieważ znajdujemy jego ciało leżące w jakimś gabinecie, być może to jest nawet jego gabinet, koło obelisku wskrzeszenia z powbijanymi kredkami w ciało z napisem Daddy Dead. Zresztą już wcześniej znajdujemy rysunki Megan przedstawiające właśnie doktora Crossa jako złą postać, co pokazuje, że w tym momencie nie miała ona co najmniej dobrych stosunków do własnego ojca, plus jakieś mutacje mogły zacząć jakby wypaczać jej umysł. Doktor Cross nie żyje, a my musimy pokonać Megan. To nam się udaje i w tym momencie zyskujemy złotą kartę i możemy zrzucić kolejny samolot, aby uratować Timmy'ego. Oczywiście nie musimy tego robić, bo mamy alternatywne zakończenie, ale na tym się nie skupię. Timmy zostaje uratowany, a my opuszczamy wyspę. Rok później nasz bohater pisze książkę i zostaje zaproszony do telewizji na wywiad, gdzie Timmy dostaje ataków podobnych, jakich dostawała Megan chwilę przed przemianą. Na szczęście się on nie przemienia, aczkolwiek ataki mutacji ma cały czas, co widzimy w końcowej scence, kiedy on już jest dorosły i w jego pokoju dostaje kolejnego ataku. Na ścianie możemy zobaczyć notatki oraz mapę kolejnej wyspy. Dzisiaj już wiemy, że jest to mapa z drugiej części gry Sons of the Forest, więc prawdopodobnie tam będziemy mieli dalszą część nowej historii. To by było na tyle, jeżeli chodzi o wszystkie rzeczy, które wiemy i możemy prawie ze stuprocentową pewnością powiedzieć, bo w grach typu The Forest nigdy nie mamy pewności, jak ta fabuła wygląda, aczkolwiek ta teoria jest najbardziej sensowna i można powiedzieć, że to jest tak wygląda i tak prezentuje się pełna fabuła z The Foresta. A co przyniesie druga część? Zobaczymy za 2 miesiące. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że tego typu materiał Wam się spodobał, gdzie widzieliście trochę więcej mojego ryjka. Dajcie znać na dole, co sądzicie. Trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem. Hej, hej.